Spotkania autorskie. Głazom czytał wiersze, widząc, jak w nich promienieją ziarenka piasku. A później głazy zebrały się w lawinę i zasypały przepaść, darując życie samobójcy. Drzewom czytał wiersze, słysząc w ich dziuplach pomruki zadowolenia. A później drzewa rozkładały gałęzie i wyrwały się z korzeniami ku niebu. Przyjacielowi czytał wiersze, wiedząc o jego niespełnionej miłości. A później przyjaciel mocno go uścisnął, mając w oczach tę zasypaną przez głazy przepaść. Żywioły i kamień. Słońce. Świata antydepresant. Ożywia metafory. Jego promyk potrafi obudzić nadzieję, a nawet wiersz tak rozjaśnić, by nocą prowadził do domu. Wiatr popycha zwrotki, nadaje im właściwy rytm. Bez niego wierszom przed metą zabrakłoby tchu. Woda jest dobra, byle nie za dużo. Chociaż to symbol prawie doskonały, nadto studzi emocje. No i mogłaby zatopić wiersz. Kamień. Obok słońca pojawia się najczęściej. Kiedy poeci biorą go do wiersza, liczą na jakościowy ciężar. Czasami źle opisany zamienia się w piasek.